Sanok Rubber Company. Jesteśmy wiodącym producentem wyrobów gumowych w Polsce i jednym z największych w Europie Środkowo-Wschodniej. Stworzyliśmy swoje filie w Europie i na innych kontynentach, w Ameryce Południowej, Azji. Od ponad dziewięćdziesięciu lat intensywnie się rozwijamy. Codziennie dostarczamy na rynki światowe różnorodne rodzaje produktów. Pracujemy globalnie dla najlepszych, bo zatrudniamy najlepszych. Zawdzięczamy to wszystko naszym pracownikom. Ich rzetelności, otwartości, kreatywności i pasji. Od najprostszych produktów po wyroby bardzo zaawansowane. Do wszystkiego podchodzimy z podobnym umiłowaniem fachu. Chyba nigdzie indziej połączenie człowieka z technologią nie przebiega w tak idealnej symbiozie. Czuwamy nad przebiegiem wszystkich procesów produkcyjnych, tak aby w eksploatacji wyroby spisywały się bez zarzutu. Bez ciągle aktualizowanego know-how, bez serca, jakie wszyscy wkładamy w pracę, nie powstałyby nigdy rzeczy tak niepowtarzalne i perfekcyjne, zasilające liczne gałęzie przemysłu. Rolnictwo, motoryzację, budownictwo, farmację, branżę A G D i inne. Finalny produkt. Efekt naszego know-how, naszego profesjonalizmu i pasji, jakie wkładamy w naszą codzienną pracę. Nasz wspólny cel to satysfakcja naszych klientów z bezawaryjnego używania naszych produktów. Czujemy tę satysfakcję i ona nas dodatkowo motywuje. Sanok Rubber Company. Za jakością stoją ludzie.